Czy Kangal naprawdę jest niepokonany? Mimo że uważany jest za najsilniejszego psa na świecie, czasem ucieka, a czasem zmienia się w prawdziwego potwora. Dziś zobaczymy to wyraźnie, kiedy ucieka, a kiedy zabija. Ten wilk zabłądził pośród śniegu i zbliżył się zbyt bardzo do jednego z domów w Turcji. Czujne psy Kangal już na niego czekały. Jak widać, jeden z nich powalił go na ziemię i chwycił za szyję. Dla Kangala nie było tu miejsca na litość. Wilk wkroczył na ich teren. To wystarczy, by uznać go za zagrożenie dla właściciela. Każdy intruz, który niesie niebezpieczeństwo, zostanie ukarany właśnie w ten sposób. Na szczęście po tym brutalnym pokazie siły, pies w ostatniej chwili darował wilkowi życie. Ten rzucił się do ucieczki. Kangal jednak nie odpuścił i ruszył za nim ponownie. Lecz niestety nagranie urywa się w tym momencie. Pozostaje nam jedynie przypuszczać, co się stało dalej. Ale jestem niemal pewien, że wilk został ostatecznie złapany i zabity, bo psy Kangal nie przestają, dopóki nie zobaczą martwego przeciwnika leżącego nieruchomo. Tym razem historia się powtarza, ale intruzem nie był wilk, tylko lis. Kangal spał spokojnie, a lis stanął tuż przed nim, szukając jedzenia. Gdy jednak zobaczył tego potężnego strażnika pilnującego terenu, zamarł w miejscu, jakby nie wiedział, co zrobić. W momencie, gdy Kangal go wyczuł i obudził się, lis natychmiast rzucił się do ucieczki. Dobrze wiedział, co go czeka, jeśli zostanie choć chwilę dłużej. Te psy stróżujące są lepsze niż niejeden człowiek. Choć ta scena była krótka, niesie ze sobą ogromne znaczenie. Te dwa psy Kangal wykazały się niewyobrażalną odwagą. Rzuciły się na niedźwiedzia i gryzły go po całym ciele, a zwłaszcza w szyję, próbując go zabić. Jednak jak to zwykle bywa, nagranie urwało się w najbardziej napiętym momencie. Jeśli przerwano je ze względu na bezpieczeństwo osoby nagrywającej, to całkowicie rozumiemy. Bez względu na to, ta scena pokazuje, jak potężne i odważne potrafią być kangale. Kolejny wilk i kolejny Kangal, ale tym razem wilk nie był zagubiony. Przyszedł z konkretnym celem, chciał ukraść jedną z owiec. Ten drapieżnik już wcześniej dokonał wielu kradzieży, zanim właściciel gospodarstwa kupił psa rasy Kangal. Odkąd pies się pojawił, każdy wilk, który próbował się zbliżyć, był brutalnie karany. A ten wilk to najlepszy przykład. Kangal rzucił się na niego z ogromną siłą, gryzł go i próbował go udusić oraz zabić jak najszybciej. Wilk jednak był dość silny i, mimo licznych ugryzień, wciąż żył. Co ciekawe, nie ugryzł Kangala ani razu, ale udało mu się przetrwać. W ostatnich sekundach napięcie sięga zenitu, ale wtedy właściciel przestaje nagrywać. To jeden z najbardziej irytujących momentów w takich starciach. Gdyby istnieli kamerzyści wyspecjalizowani w takich sytuacjach, moglibyśmy zobaczyć wszystko do ostatniej sekundy, ale cóż, lepsze to niż nic.
W górach przeciwnikiem wilka nie był jeden kangal, ale aż cztery. To prawdziwy koszmar dla każdego wilka, a może nawet dla każdego drapieżnika na tej planecie. Jeśli jeden kangal potrafi zabić wilka, to co stanie się, gdy będzie ich czterech? Odpowiedź jest prosta. Tortury aż do śmierci. Osobiście nie życzyłbym tego nawet moim wrogom. Na nagraniu widać, jak psy kolejno atakują intruza, gryząc go bez litości. Nie przestają, dopóki nie kończą jego życia całkowicie. To brutalne, ale dla wilków to czytelny sygnał, nie zbliżajcie się do tej góry ponownie. To chyba najbardziej szczęśliwy wilk, jakiego widzieliśmy. Przypadkowo wszedł na teren kangali, kiedy one jeszcze spały. Zbliżył się zbyt mocno i obudził jednego z nich ze snu. W tej samej chwili zrozumiał, jak wielki popełnił błąd i natychmiast uciekł z całej okolicy. Na szczęście dla niego były tam dwa kangale, nie jeden, ale żaden z nich go nie gonił. Być może nie chciały opuszczać swojego terytorium, albo po prostu chciały wrócić do spania. W końcu to czas ich odpoczynku. Ten moment naprawdę rozstrzyga wszystko. Do zamieszkałego terenu wtargnął potężny niedźwiedź, a jeden z mężczyzn uciekł w panice. Na szczęście były tam dwa psy rasy Kangal. Jeden uciekł, ale drugi stanął do walki. Postawa tego kangala była naprawdę godna podziwu. Jego przeciwnikiem był przecież niedźwiedź. To nie żarty. Niestety, po chwili nawet ten odważny pies wycofał się z konfrontacji, prawdopodobnie obawiając się silnych ugryzień. Ale czy to porażka? Z mojej perspektywy absolutnie nie, bo ten pies stanął naprzeciw jednego z najsilniejszych stworzeń na ziemi i nie uciekł od razu. To już jest zwycięstwo samo w sobie. Gdyby to był zwykły pies, jak pitbull, niedźwiedź pewnie by go po prostu zjadł. A co wy o tym myślicie? To najodważniejszy pies rasy Kangal, jakiego kiedykolwiek widziałem i jakiego ty kiedykolwiek zobaczysz. Dlaczego? Bo ruszył prosto ku śmierci. Zobaczył dwa niedźwiedzie i bez wahania ruszył w ich stronę, by je zaatakować. Oczywiście, nasz przyjaciel nie zdołał im wiele zrobić, ale przez kilka sekund niedźwiedzie cofnęły się wyraźnie zaskoczone i zaniepokojone. Jednak bądźmy szczerzy, przewaga była po stronie niedźwiedzi. Po pierwsze, było ich dwóch. Po drugie, to niedźwiedzie. Mimo wszystko, pies wykazał się niesamowitą odwagą. Na jednym z tureckich osiedli niedźwiedź przedostał się przez mur i wtargnął na teren, gdzie czekały trzy psy Kangal. Jeden z psów natychmiast ruszył w jego stronę i zaatakował, gryząc go mocno. Niestety, sytuacja nie trwała długo, bo niedźwiedź wyczuł zagrożenie i odpowiedział z całą swoją siłą. Gdy odpowiedź była zbyt brutalna, psy zaczęły myśleć inaczej. Nie wszystko można rozwiązać przemocą. Wycofały się jedna po drugiej, a niedźwiedź pozostał na miejscu jako zwycięzca.
A co więcej, stanął na tylnych łapach, jakby mówił: to jest mój teren. I trzeba to przyznać, zwyciężył. W poprzednich scenach niedźwiedzie przekroczyły wszelkie granice. Wygląda na to, że jeśli naprawdę wierzą w swoją siłę, mogą wchodzić gdzie chcą i robić, co im się podoba. Tym razem to nie był jeden niedźwiedź, to była matka z młodymi. Ich celem była kradzież jednej z owiec, ale psy Kangal szybko wkroczyły do akcji i przepędziły całą rodzinę. Można powiedzieć, że niedźwiedzica uciekła, ponieważ miała przy sobie młode, ale prawda jest taka, że przegrała. Jej plan zawiódł już od samego początku. Na tym wysypisku znajdowało się wiele niedźwiedzi, które jadły ze śmieci. Jeden z nich zaatakował psa Kangal. Niedźwiedź uderzał psa łapami, a ten tylko stał i wył. Sama jego postawa była imponująca. Nie bał się śmierci, ale co by było, gdyby niedźwiedzie zdecydowały się zjeść jego zamiast odpadków? Nie powinien był się do nich zbliżać ani ich prowokować. Na szczęście podjął właściwą decyzję i opuścił to miejsce, nie odnosząc żadnych obrażeń. Co sądzicie o scenie? Samochód kontra Kangal. Kierowca chciał tylko zawrócić pojazd, ale pies uznał tę ogromną maszynę za realne zagrożenie. Postanowił więc ją zaatakować. Gdy ciężarówka podjechała zbyt blisko, Kangal rzucił się na nią i ugryzł przedni zderzak, aż go wyrwał. Choć zderzak był plastikowy, był solidnie przymocowany do konstrukcji śrubami, ale to nie powstrzymało tego potężnego psa. Po tym incydencie kierowca na pewno nie zbliży się do żadnego Kangala, ani pieszo, ani za kierownicą. Jak widzieliście, nawet najsilniejszy pies na świecie może czasem się wycofać, a czasem pokazuje siłę, której nikt się nie spodziewał. To właśnie czyni Kangala tak wyjątkowym. Jeśli podobał Ci się ten materiał, nie zapomnij wesprzeć kanału i zostawić suba.